Witajcie! Tang Soo Do jest koreańską sztuką walki, która jest bardzo dobrze rozpowszechniona w Stanach Zjednoczonych i na zachodzie Europy. W Polsce jest jednak ciągle bardzo mało znana.
W Korei nauczyłem się Tang Soo Do pod okiem mistrza Kim Sun-junga. Też to opanujesz.
Postanowiłem więc, że nagram serię filmów, które będą przybliżały to, czym jest właśnie Tang Soo Do. Na początek kilka słów o sobie. Nazywam się Marcin Kostyra, posiadam piąty dan Tang Soo Do. Jestem trenerem w warszawskim klubie Tang Soo Do. W 2008 roku założyłem Polską Federację Tang Soo Do i od początku istnienia federacji jestem prezesem. W tym czasie byłem organizatorem wielu imprez sportowych, Mistrzostw Polski, Pucharu Świata, pierwszych wirtualnych Mistrzostw Świata. Tang Soo Do w Polsce pojawiło się oficjalnie 24 lutego 2001 roku. Wtedy mój ówczesny trener karate Andrzej Bąk zorganizował seminarium szkoleniowe z mistrzem z Anglii Suresh Nara. W 2004 roku oficjalnie przejąłem stery organizacji. Więcej o historii polskiego Tang Soo Do znajdziesz na naszej stronie internetowej www.tangsoodo.pl. Jak wcześniej wspomniałem, Tang Soo Do jest bardzo dobrze znane w Stanach Zjednoczonych, nawet chyba bardziej niż w samej Korei, mimo że właśnie z Korei wywodzi się ten styl walki. Za symbolicznego ojca uważa się mistrza Hwang Ki, który to w 1945 roku otworzył pierwszą szkołę Tang Soo Do, którą nazwał Muduk Kwan. No dobrze, ale zapytacie, dlaczego Tang Soo Do jest najbardziej rozpowszechnione w Stanach Zjednoczonych, a nie w Korei? W latach 50. zaczęła się wojna wietnamska. Wielu młodych Amerykanów służyło wówczas w Azji. Od lat 60. wielu koreańskich mistrzów chętnie dzieliło się swoją wiedzą, szkoląc amerykańskich żołnierzy. Po powrocie do kraju ci żołnierze otwierali własne kluby, a z czasem ściągali też największych mistrzów, a że rząd koreański wspierał rozwój taekwondo, to tym samym Tang Soo Do stało się niszowym sportem w Korei, a w Ameryce stało się bardzo popularne. Muszę wspomnieć tu o dwóch amerykańskich żołnierzach. Jednym z nich jest Robert Chiswick, który to w 1960 roku zdaje na czarny pas, a w 1971 roku zakłada pierwszą niezależną organizację Tang Soo Do w Ameryce. Wspomniałem o nim, bowiem Polska Federacja Tang Soo Do jest członkiem Chiswick Tang Soo Do Federation. Drugim wspomnianym przeze mnie żołnierzem jest Carlos Ray Norris, znany jako Chuck Norris. Norris jest chyba najbardziej znanym mistrzem Tang Soo Do na świecie.
I z czasem on też założył własną federację. Dodam, że zarówno Chuck Norris, jak i Robert Chizik posiadali tego samego trenera. Był nim J.C. Sheen. A zatem czym jest Tang Soo Do? Czym różni się od karate, kickboxingu, taekwondo, kung fu? Na początku wyjaśnię znaczenie nazwy. W dosłownym znaczeniu Tang Soo Do oznacza drogę chińskiej ręki. Mało jednak kto wie, że tak samo tłumaczono nazwę Karate Do. Jednak na początku XX wieku japoński mistrz uważany za ojca współczesnego karate, Gichin Funakoshi, chcąc odciąć się od chińskiej nazwy, rozpowszechnił pogląd, że Karate Do oznacza drogę pustych rąk, co miało symbolizować walkę bez użycia broni lub, nawiązując do filozofii buddyzmu, czystego umysłu. Jednak jeśli porównamy zapisy obu sztuk walk w alfabecie kanji, to Japończyk przeczyta nazwę Karate Do, a Koreańczyk nazwę Tang Soo Do. Ja dla wygody będę używał też skróconej nazwy. Zamiast mówić Tang Soo Do, będę mówił po prostu TSD. I z takimi zapisami również spotkacie się w naszych oficjalnych źródłach. Już na wstępie widzimy, że obie sztuki walki łączy całkiem sporo. Powiem więcej, w Stanach Zjednoczonych spotkacie się częściej z określeniem karate używanego w odniesieniu właśnie do Tang Soo Do. Często dodaje się, że to jest koreański karate. Jednak są również różnice między koreańskim a japońskim karate. Choć raczej dla osoby, która nie jest praktykiem ani sztuk, ani sportu walki, nie będą one zbyt istotne. Praktycy jednak zauważą, że w Tang Soo Do jest więcej kopnięć i one są bardziej różnorodne. Oczywiście współczesne karate również nie jest jednolite. Ja swoje porównanie będę opierał głównie odnosząc się do karate Shotokan. Ponadto w Tang Soo Do ćwiczymy walkę bronią, różnymi rodzajami broni tradycyjnej. Jest to kij, nóż, miecz, nunchaku. Kolejnym podobieństwem między karate a Tang Soo Do są techniki ręczne, a szczególnie to, co jest kwintesencją w sztukach walki, formy, czyli inaczej mówiąc kata. W porządku. Przejdźmy teraz do porównania Tang Soo Do i Taekwondo. W Taekwondo i Tang Soo Do mamy bardzo podobne techniki nożne. Nawet nazwy są takie same. Dollyo chagi, ap chagi. W Taekwondo, podobnie jak w karate, również nie trenuje się niestety form z bronią. Ponadto w Tang Soo Do stosujemy kopnięcie w udo, czyli popularne low kick, czego w Taekwondo oczywiście nie ma. Mówiąc bardzo obrazowo, Tang Soo Do jest w połowie drogi między japońskim karate a koreańskim taekwondo. Same przepisy walk sportowych są mniej więcej identyczne jak w kickboxingu, ale o przepisach opowiem w innym filmie.
No i jeszcze jedna ważna informacja. Tang Soo Do również nie jest jednolitym stylem walki. Na świecie jest wiele organizacji. Szacuję, że tych większych jest około 20. Niezliczona ilość jest tych mniejszych. Każda z tych organizacji ma własną filozofię, własne przepisy sportowe, własne wymagania na stopnie szkoleniowe. To sprawia, że w jednej federacji może być więcej uwagi poświęcone na samoobronę, w innej na łamania desek, w innej na formę, a w jeszcze innej na więcej na broń lub tej broni w ogóle może nie być. Będę opowiadał głównie o tym, jak jest w Polskiej Federacji Tang Soo Do. I od razu zastrzegam, nie będę oceniał tego, czy jest lepiej w tej czy innej organizacji, czy jest taka lepsza filozofia, czy inna. Nie ma to większego znaczenia. Jeśli trenujesz coś, co daje ci satysfakcję, z czego jesteś dumny, to znaczy, że jest to dobre. I nie da sobie wmówić, że jest inaczej, że ten czy inny styl jest lepszy lub gorszy. To ty decydujesz, co jest dla ciebie lepsze. Tyle na dziś. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, do polubienia i udostępnienia filmu. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Tang Su!